Piotr Mlącki, Koń juczny i Koń górniczy. Oba obrazy malowane farbą olejną na płótnie. Wymiary obu to sto dwadzieścia na sto czterdzieści centymetrów. Obrazy tworzą dyptyk, stykają się ze sobą. Na obu dominują ciemne, prawie czarne barwy z niewielkimi przebłyskami światła. Na obu sylwetki koni ustawione do siebie symetrycznie, skierowane do siebie głowami. Po lewej koń juczny z głową skierowaną w prawo, zwrócony prawym bokiem. Po prawej koń górniczy z głową skierowaną w lewo, zwrócony lewym bokiem. Koń juczny ma wyciągniętą w przód lewą przednią nogę. Koń górniczy stoi na obu. Na zadzie i grzbiecie konia jucznego szramy pałające wewnętrznym ogniem, pomarańczowo-czerwonym kolorem. W oddali na dalszym planie niewielkie budynki, ledwie majaczące wśród wszechobecnej czerni, z plamkami okien w kolorze ciepłej żółci. Mniej więcej w jednej czwartej od dołu obrazu, na wysokości końskich nadgarstków i stawów skokowych, jaśniejsza smuga z czarnymi sylwetkami drzew przypominających palmy. Po prawej u konia górniczego szrama na skórze brzucha również odsłania pomarańczowo-czerwony, pałający kolor. Za koniem na dalszym planie jaśniejsza smuga na podobnej wysokości, jak to ma miejsce w obrazie po lewej, czyli w przypadku konia jucznego. Za tułowiem konia górniczego góra lub hałda. Górna część hałdy spowita pomarańczowym światłem kojarzącym się z żarem lub płomieniami. Obrazy z cyklu o rewolucji przemysłowej opowiadają o poświęceniach i ofiarach, bez których postęp nie mógł zaistnieć. Ambiwalentnie zestawiają niczym niezawiniony smutek z koniecznym wysiłkiem pchania świata naprzód.